Świat toruńskiego piernika przypłynął do Muzeum Ziemi Lubuskiej w Zielonej Górze i chciałybyśmy zachęcić wszystkich mieszkańców do odwiedzenia tej smakowitej, interaktywnej wystawy, po to, żeby poznać nie tylko dzieje najsłynniejszego toruńskiego piernego przysmaku, ale również, żeby wziąć udział w wyjątkowych warsztatach.
I rzeczywiście ta wystawa powinna działać na wszystkie zmysły, zapachem, widokiem, estetyką. Warto zatem przyjść, zobaczyć, powąchać, wypiec swój własny piernik, a przy okazji dowiedzieć się nieco o historii toruńskiego piernika.
Ja wiele wystaw już otwierałem, wiele wystaw oglądałem w tym muzeum, ale nigdy nie było właściwie jeszcze wystawy, która by tak uruchamiała receptory. Jest to wystawa organoleptyczna, a więc trzeba uruchomić smak, węch i oczywiście wzrok.
Proszę Państwa, kobla, o której mówiliśmy na dole, stoi przed Państwem, a warsztaty, o których wspominałam, możliwość wypieku za chwileczkę. I to dzięki uprzejmości fabryki cukierniczej S.A. Kopernik, która przysłała do Państwa.
Jak pierwsze wrażenia po wystawie?
Jesteśmy tu od jakichś 20 minut i kręcąc się po całej wystawie, oglądając, jesteśmy bardzo zadowoleni. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł, że to miasto właśnie zorganizowało w muzeum taką wystawę, bo myślę, że jest to coś zupełnie nowego i innego.
Pierniki są tutaj naprawdę dobre. W muzeum od dawna nie było chyba tak dużo ludzi. Jest to wspaniały pomysł ze strony muzeum.
To taka atrakcja, która może przyciągnąć, jak widać, wielu mieszkańców właśnie różnego wieku.
Powiedzcie w kilku słowach, jak wam idzie to robienie pierników?
Dobrze, trudne, ale ćwiczymy.
Bardzo pracochłonne.
Na święta na pewno w domu zrobimy.
A powiedzcie, pierwszy raz w życiu?
Tak, pierwszy raz w życiu piernik. Ale lubimy jeść pierniki, więc może czas się nauczyć.
Aha.
Dobre, ale nie lokuję.